Debil? Thank you so much for the leash. No nie mogę, no nie mogę, no low elo gra, jedenaście minut Q. Opa, widzimy karmę, zobacz, to ja ci nagram poradnik teraz, jak robić jeden v dziewięć na supporcie w challengerze high elo gameplay, jeden k L P grinding, nie? Widzieliśmy, że karma jest tam, to ja se tu wejdę, zmaksuję Q, ogarnę, widzę tutaj tą kurewkę. To może być warded, więc jak dostanę R Q karmy i Zeri, to mogą mnie nieźle społkować, wiesz, o co chodzi, notuj to, notuj to. Zapisuj, pa, no Serafin już zgubiona, dziweczka, no nie wiem, piszę na czacie, kurwa, bym jej zajebał grabę na przywitanie, nie? E, Kindred. Pingujesz mu, żeby zwardował, bo to jest Kindred, żeby nam nie weszła. O, elegancko, bo typ jest support mainem, a nie zna podstaw, kurwa, wardowania. Pa, niby tu do tyłu na odchodne elegancko Kuzeri o siedemdziesiąt dwa damage'a dostała. Bumcyk, tralalala, si, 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 si. Tutaj... O kurwa, dobra, to bez znaczenia, nie? Ona ma w ogóle żółty trinket na tej karmie, ale nob. Teraz muszę bić Zeri. Odpuszczaj. Kurwa! Ej! Zasłoń. Zasłoń! Dobra, chuj w tą grę! Ogólnie Serafin jest dziwką, jej stara się puszcza, nie ma co grać, pierdolę to. A co mój Jax robi, kurwa? A, bo to Jax... Dobra. Level dwa biorę i wypierdalam z tej linii i się nagrałem, kurwa, jebany nieudacznik na Serafin będzie pikował ci śmieć, nawet Magicresów nie weźmie, bo typ jest kurwa offrolą, bo gra w trzeciej lidze greckiej za dwadzieścia kabanosów miesięcznie i pierdoli jakieś... Się nie będę wkurwiał, rozumiesz? Zjebałem, no zjebałem! Ale i tak zwalę winę na tą kurwę, nie? Siema Celes, siemano brother! Pa, daj mi tu dwójkę.
An ally has been slain.
Hm.
You have slain an enemy.
No tak myślałem, jebany debil! Bo na mnie nie ma, kurwa, kozaka, elegancko, jeden v dziewięć maszyna. Słaby flash, ale nie notuj tego, to było tak... Bo mogła mieć jeszcze summonery, wiesz, o co chodzi. Ja idę tutaj, żeby nie sfrizowała dziweczka, rzuci R Q we mnie, a nie w wave'a, to jest właśnie Trayton, support, kurwa. Supporty na high elo nie mają zero pojęcia o tej grze, zero pojęcia o tej grze. Zero, nul! Ja tu jeszcze go chcę społkować, bo mam z tego...
Been slain.
Hm, jebany debil, widzisz? Jebany debil i, i dlatego typa płacą? Dlatego typa płacą, kurwa, rozumiesz? Nie wiem, gdzie on gra, on chyba gdzieś wysoko gra. Normalnie mu płacą za taki gameplay, rozumiesz? Za takie granie mu płacą, płacą mu! Elegancko. Dlaczego mnie do Lec nie biorą? Bo ja nie gram, nie będę grał w lidze dla nieudaczników. Lec? Kurwa, a kto by chciał grać w Lecu w tych czasach? Mieszkać, kurwa, z pięcioma chłopami, to nawet konia nie zwalisz dobrze. Przez.
Myślisz, że granie w lesu jest fajne? Co, gra się tak wypierdalać level jeden? No. Jak masz chujowego A D carry, to tak. A, no tak jak mówiłem, wyjście do mida. Szkoda, że idę przez bota i marnuję dziesięć sekund, ale jest whatever. Bo teraz karma jest pierwsza. No ja tutaj robię czyszczenie. Mówią na mnie zmywara. Nie wiem, to raczej nie wyjdzie. No. Była próba dive'u, ale karma tu ubezpieczyła. Karma kupiła Fairy Charma. Już widać, że typ jest kurwa chory psychicznie. Tutaj stawiasz pinka. Musisz pingować. Jak widzisz, że masz nowa na A D carry, musisz mu... Może mogliśmy go jebnąć. Pota odpaliłem, ale tak wiesz, zas- ubezpieczająco, nie? Ogólnie nie możesz all-inować supporta, bo jak A D carry jest dobry, to zabija was obu. Jak strzołkują, spokują was. Wiesz, o co chodzi, nie? Siema Malibu Barbie. Witasz się z Malibu Barbie w międzyczasie, bo to w porządku gość. Tutaj grasz. Połkujesz. O, karma zdodżowała, farta miała. Widzimy, że Graves zaczyna Drake'a, więc raczej bić się na bocie. No nie chcemy, chcemy po prostu przepchać i zejść do niego. Nie, bezpiecznie, bezpiecznie. You know what it is. Black and yellow, black and yellow. Siema, siema. Będzie dzisiaj Hellcase stary, pytasz. Pytasz o Hellcase'a. Oczywiście, że coś otworzymy. Dobry skinek to zwycięstwo solo queue. Słaby skinek to porażka solo queue. Karma bez shielda stoi w krzaku, niewidzialna, myśli, że jej kurwa nie widać. Nie daje się jej przejść. Widzimy, że Jax i Graves hoverują bota, więc we can fight it, bro.
An ally has been slain.
Flashuję do moich ziomeczków. You better save me.
Has been slain.
Thank you, brothers. Dobra, idę naokoło. Kindred była na topie, więc nic mi nie grozi. Szkoda, że Serafin jest kurwą. Dobry skinek to porażka, a słaby to stomp. Dzisiaj odbitka na Hellcase'ie. Wypadnie fajny skin. To idzie na giveawaya. Możesz go wygrać. Skin może być twój. Jak wziąć udział w giveawayu? Musisz opierdolić pałę dla kolegi i to nagrać. Ale wszystko wam powiem potem. Gadasz w necie, jesteś konfidentem. I teraz tak, mogę kupić Joanki, bo chcę roamować. I chyba tak zrobię, bo z tą Serafin nie chcę grać. Pierwsza wiadomość na czacie. Kit z Korei. Haha, pięćset widzów, ja pierdolę, kiedy magik. Słuchaj. pięćset osób to ci starego dymało, frajera jebanego w dupę. Kumasz? Każdy z tego czatu dymał ci starego. Kto dymał, pisze jeden. Więc zamykasz mordę, parszywa ruro. A po drugie, magik to był mój... A jak on przeżył?
Has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
A? No oczywiście, no nie, ty the bounce, kurwa, nas... Ty, Jax to może skierować, jak zabije tu. Shut. This is good, this, this is good, this is good. Mamy Jaxa, trzy zero. A reszta to i tak zero cztery już ma ta kurwa z mida, jebana w dupę ruchana. zero cztery zero. Oczywiście, że pisali we dwóch, bo to Grecy. Fuck, a weź, weź mi nawet nie mów. Witam jak leci, zamknij mordę, Benek. Mad, mad, kurwa, mad, mad, mad. Mad. Ja nie wiem, no nie wiem, no, no, no weź mnie nie wkurwiaj. Ty przecież widziałem. <laughs> Debil. Frygo, ty jesteś kurwa normalny? Ty, no.
Rampage. You have been slain.
A gdzie ten Jaximus Głąbus poszedł je... Ty, Jax bierze shutdowna kolejnego! Next shutdownik! O, ma pinka, więc przeskoczy. Kill. Give to... Nice. Huge. Huge! I'm so good! Jax with two subs. Winnable. I will one v nine. No i o to chodzi. Widać, on chce wygrać. Widzisz? To o to chodzi, kurwa. Chciałbym być szefem i nigdy więcej zapierdalać. Wydaje mi się, że Jaximus Głąbus jest też dobry w ich piki, nie? Kindred go nie bije, Zeri go nie bije, twój stary cię bije, ja tu tylko kroję expo. Gramy pod Jaximusa, elegancko, tu bum, cyk, tralalala. I to jest, i teraz, teraz ty mnie na czacie kurwa nie pytaj, co robić, jak masz chujowego A D carry, jak twój A D carry to kaleka, nie ma lewego palca u prawej stopy, nie? Nie pytaj mnie o takie rzeczy, bo idealnie w tej grze to zaprezentowałem. Szybkie rozpoznanie botlane'u, sytuacji, level jeden wyjebka, żeby sprawdzić, z kim mam do czynienia i z czym i o co chodzi. No i widzę, że jest kurwą, więc wypierdalasz na roaming. You know this is fucking simple, bro. I keep playing with you. Szybkie Englando. Teraz musisz być jak taka dziwka dla tego Jaxa. Po, po prostu you know. Opierdo... Nie ma shutdowna. O, tak myślałem, zbugowane. O, git. Elegancko. Jaximus się dalej feeduje.
Tu jeszcze go to, ale zostaw tego wave'a, śmieciu. Musisz być jak taka dziwka dla Jaxa, musisz opierdolić mu z połykiem. Go, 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 go. Wiesz, o co chodzi? Tak jakbyś dla starego opierdalał, jak byłeś mały. Normalna sprawa. Chodzisz za nim, dajesz się ruchać w dupę, poświęcasz wszystko dla niego. Bufujesz go. Mamy dwa supporty na bocie, you know what it is. Bo tak jak wam mówiłem, w tym sezonie grają kurwa czempiony. A jak wykorzystać Lulu? No z Jaxem ideolo. Hitter, knock-up jak on skacze, Polymorph huge, więc nikt mu nie spierdoli, jak będzie ich latarnią po łbie na... E! Debil. Thank you so much for the leash. No, to chyba jest G G! <laughs> I'm so good, bro! I have Heraldos. Wszyscy wiedzą. Ale mam wielkie jaja, no kurwa, pytasz. Ale zjebem jesteś? Kamil Karolak? To nie jest stream twojego starego, więc zamknij pysk. Idź do swojego idola Rybsona, napisz mu, że dobry pathing dzisiaj zrobił na Udyrze. Zamknij mordę. Eyeshadow? Za suba bym podziękował, thank you for sub. Dla Gravesa będziemy zabierać, on się nie nadaje, my gramy z Jaxem. Nice duo!
Niezle masz na bani, chłopow do Rybsona wysylasz, a pewnie jako jedyny tu masz u niego vipa z Didi.
Słaba R K, tak jak słaby donate, ale dzięki za piątkę. O kurwa, what am I doing? Legit, elegancko. Kolejny shutdownik dla mojego ziomeczka. Shurelia za jeden. G G. Ignite'cik, żeby wiedzieli, że... Jeszcze autoataczek na odchodne. Tutaj w shielda pobijemy trochę. Nice. Jak tam, Frygo? Chyba twój oponent robi jeden na dziewięć, dziesięć zero, Jaximus. Rybsonownia gigaczady. Ja też lubiłem w dupę. Kiedyś. It's fine, bro. It's fine. Siema, siema. A, może Staffa powinienem... Ej, kupię samego Oblivion Orba i teraz pójdę Staffa. This is good, this is good. To nawet nie jest Frygo? Trochę wstyd sobie ustawić S K przed nikiem, ale... Jeżeli od góry. Syndrę na dole.
Nice, bro. Ten Jax jest taki kurwa seksowny! Kocham go! Kamil Karolak, a to nie jest, że ci cię wypromował na duo, na którym nic nie mówiłeś? Kamil Karolak. Ah. Zamknij mordę. O. Ja, ja nawet poli nie używam. I zerki nie nokapuję, bo pointless. Bo ja jestem jak taki cień. Jestem w cieniu tego Jaxa i nikt mnie nie docenia. Może Jax jest dobry, więc mnie doceni. Ale wiesz, wszyscy mówią, o, Jax nieźle jeden v dziewięć. Ale wiesz, że to, to ja robię jeden v dziewięć. To, to ja robię jeden v dziewięć, bo ja stworzyłem potwora. I created, I created a monster inside my head. Znasz tą nutę? O, this is, this is huge. No, no, no. Ta nuta od szpaka. A, czwarty Drake zara. O. A, a zdążyła zerkować. To jest trochę chujowe. Ja zginę, bo nie odfleszowałem za ścianę, a powinienem. Ale dobra śmierć, zanotuj elegancko, good death. Jakiego szamponu używam? Nie wiem, stary, jakiegoś trzy w jednym. Przecież takie szampony, trzy, takie te trzy w jednym, to taki O P. Ale ja już czuję, jak kupię tą nową kartę graficzną, się będę tak śmigał. Przecież kurwa, to rank jeden. dwa K L P wpierdolę. Bo to tak jak na streamie, wiesz, o co chodzi? Off stream o wiele więcej mam F P S-ów, bo kurwa. No, dzisiaj zamawiam, dzisiaj zamawiam, bo to nie ma co. A stara? Pójdzie na giveaway. Tylko ona jest na taśmie, nie wiem, czy ktoś chce. tysiąc sześćset sześćdziesiąt super, super, nie? Super duper. Ale where is my Jax? Chyba oddajemy, I guess. I can't do nothing. <laughs> Chyba powinienem flashnąć. Hmm. Szybki kill na kurewce. Już nie potrzebujemy Jaxa. We don't need Jax anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Obciągnij mi. Can we actually finish, bro? I don't know. Kasa is fifteen. Jaki mają wave clear? Tak zwane czyszczenie linii. Czyszczenie fal, sorry. Wiesz, co się dzieje z tym Kassadinem, jak wskoczy?
O. No dobra. No, we can't. We can't finish. Ale mamy dwa turety, this is ok. Jaką kupujesz? cztery siedemdziesiąt Ti. No, nowiutka sztuka, mm, jeszcze nie śmigana, tak jak y, mokra cipa, haha. Kojarzycie tego mema? Mokra cipa, haha, dokładnie, ziomuś, dokładnie. Kasa z ćpania? No właśnie, z, jak z ćpania? Z dealowania. Stary, ja idę do gimnazjum, mówię dla znajomych tam, po kumplach, powiesz, po bratach znajomych. Tutaj mam coś, papieroska dla ciebie, na sztuki, na sztukę sprzedaję, za złoty pięćdziesiąt. Taki profit. Co ty wiesz o cipach? No jedna mi właśnie na czacie pisze, kurwa, Kamil Karolak, nieudacznik pierdolony, więc zamknij mordę, bo ja się na cipkach akurat znam. Cipy, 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 od ruchania mam zakwasy, kumasz? Więc zamykasz pizdę. Mm, niezłe kłe. O. This is good, bro. No, siema Zeri. O! Klęsa ma! Doesn't matter, bo ja jestem najlepszy, jeden v dziewięć maszyna, no problem, hard carry. Look teraz, jakie dostaję honory. Jeżeli, jeżeli teammatesi są dobrzy, jeżeli mają ogar w bani, to wiedzą, że ja zrobiłem jeden v dziewięć jak totalna maszyna, więc dadzą mi honora. Jeżeli to raczej takie borowiki, a widzieliśmy, że borowiki Syndra zero dziesięć miała, ta dziwka też, ja nikogo nie honoruję.